Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na przedostatni odcinek kariery menedżera, kariery Bayerem Leverkusen. Dlaczego przedostatni? Bo sezon dobiega końca. Poza tym FIFA 14 już niedługo, także będzie trzeba zaczynać od nowa. Prawdopodobnie jakąś inną drużyną, jeszcze do końca nie jestem zdecydowany jaką. Ale może o tym innym razem. Gramy dzisiaj 4 mecze, 3 mecze w Bundeslidze i czwartym meczem będzie spotkanie finału Ligi Europy, czy jak to w FIFA się nazywa, Euroligi, ale zanim do finału dojdziemy, gramy z Werderem Brema. Praktycznie najsilniejsze zestawienie. Będziemy walczyć o trzecie miejsce w lidze, także wynik jest bardzo istotny tego meczu. Zaczynamy mecz Bayer Leverkusen w czerwonych strojach, czarnych spodenkach, w domowych strojach. Gramy u siebie. Jedziemy. Pierwsza sytuacja Bayeru. Bellarabi. Dośrodkowanie. Spore zamieszanie, Bender niestety z najbliższej odległości wprost bramkarza. Z kolei akcja Werderu. Również z najbliższej odległości strzał z główki. Na całe szczęście trafia w słupek. Tutaj dośrodkowanie z rzutu wolnego. Te rzuty wolne coraz lepiej mi wychodzą, muszę przyznać. Świetnie broni bramkarz i tyle w pierwszej połowie. I tyle w pierwszej połowie, więcej ciekawych sytuacji nie mieliśmy. W drugiej połowie, jako że mecz cały czas toczył się w żółwim tempie, dokonałem zmian. Były to zmiany podyktowane przede wszystkim tym, że musiałem grać o 3 punkty, ale niestety tylko doprowadziły do tak groźnej sytuacji, właściwie sytuacji żadnej. I tyle, koniec meczu 0-0, niestety. Podział punktów, który jest dla mnie porażką, bo rywale mogą odskoczyć. Jest bardzo nieciekawa sytuacja. Są 3-4 drużyny właściwie walczące o trzecie miejsce w lidze. Jak widzicie tutaj z prawej strony Schalke, Stuttgart być może jeszcze może się włączyć nawet o walkę o podium. Dortmund z Bayernem raczej już odskoczyły te drużyny dość daleko. Jest Schalke tuż za mną, Hamburger. Chciałbym zająć chociaż trzecie miejsce, no i sami widzicie, że czwarte miejsce premiujące grą w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie jest w tym momencie dla mojej drużyny najważniejsze. To też również z nastawieniem na wygranie na Norymbergę skład trochę zmieniony. W porównaniu do poprzedniego meczu te mecze są niemal jeden po drugim. Za chwilę finał Ligi Europy, potem kolejny mecz z HSV Hamburg, już właściwie jeden też z najważniejszych prawdopodobnie w sezonie, zależy jak te mecze się ułożą. A jak się zaczął mecz z Norymbergą? Fatalnie! Od kontuzji Juniora Fernandeza i z kiepskiego pola manewru, ze względu na przemęczenie zawodników, robi się coraz gorzej. Robi się mały szpital za Juniora Fernandeza, tylko jedna opcja, Milik. Tutaj sytuacja Norymbergi. Dużo szczęścia miałem w tej sytuacji. Matuszczyk, próba strzału z daleka. Było blisko, ale co się jeszcze wydarzyło w tej sytuacji? Kontuzja Matuszczyka i zaczynamy mieć szpital w Leverkusen. Przed najważniejszymi meczami praktycznie w sezonie. Rezerwowy skład i niestety, ale podstawowi zawodnicy muszą grać. Musimy grać o wynik. To Bundesliga również jest bardzo ważna w tym sezonie. Takim strzałem Norymberga skończyła pierwszą połowę. Po raz kolejny 0-0. Brakuje tych bramek. Ale sami widzicie z przodu niemałe problemy z kontuzjami. Tutaj kolejna akcja Norymbergi. Niezbyt groźna. Atakuje Bayer. Do roboty wziął się Schürrle. Spróbował strzału z daleka. Gdyby ten strzał był minimalnie mocniejszy, kto wie, może by wpadł. Tutaj z kolei akcja gospodarzy. Na całe szczęście Leno na posterunku. Dokonałem kolejnej zmiany. Kolejny raz wynik był niekorzystny. Kolejny raz trzeba było szukać wyniku i ten, który wszedł w pierwszej połowie, praktycznie w piątej minucie, musiał zejść, zastąpił go Abel Hernandez. Taką sytuacją jeszcze miałem szansę w doliczonym czasie gry poprawić wynik. Niestety nic z tego. Drugi mecz, drugie 0-0. A sytuacja, jeśli chodzi o wypoczęcie moich zawodników, o stan fizyczny, coraz gorsza. Mnóstwo kontuzji, zawodnicy przemęczeni, a natłok meczów w ostatnim okresie bardzo duży. Kontuzja zawodnika, jak widzicie, złamanie kostki 3 miesiące, także o Matuszczyku mogę już sobie spokojnie zapomnieć. Tymczasem Junior Fernandez 4 tygodnie. Również nie będziemy go oglądać już do końca sezonu, a dziwnym trafem cały czas jestem na trzecim miejscu. Dobrze układają się te wyniki pozostałych spotkań. Tym razem będziemy grali z Hanowerem. Również bardzo ważne spotkanie. Teraz już nie ma nieważnych spotkań. Mnóstwo szczęścia, że wyniki pozostałych drużyn układają się tak, jak się układają, bo szczerze przyznam, powinienem być teraz na szóstym, siódmym miejscu i powinienem już zapomnieć o jakiejkolwiek Lidze Mistrzów, a skupić się nawet na walce o puchary.
Czasem must win to jest po prostu mecz, który trzeba wygrać, nie ma innej opcji, nie ma innej możliwości. Najsilniejszy skład. Wyjdą przemęczeni na finał Ligi Europejskiej, trudno. Liga jest równie ważna, bo mogę w ten sposób przegrać sezon. Oby było dobrze. Gramy u siebie, Bayer Leverkusen w czerwonych strojach, czarnych spodenkach i liczę na dobry, ofensywny mecz. Tak też było od początku. Sam dośrodkowanie, Hernandez, dobra sytuacja. I co? Kontuzja. Kolejna kontuzja, kolejny mecz, kolejny gracz wykluczony, kluczowy gracz w tym momencie dla mojego zespołu. Zostaje bez napastnika, jest co prawda Milik, jest Steffen, ale to nie jest ta wartość, o jaką mi chodziło. Tutaj kolejne dośrodkowanie, kolejne bardzo udane słupek bądź poprzeczka, dokładnie nie widziałem, ale coraz lepiej wychodzą mi te dośrodkowania. Mam nadzieję, że w FIFA 14 wiele się w nich nie zmieni. Tutaj bardzo groźna szansa Hanoweru, bo jeśli się wiele nie zmieniło w sposobie wykonywania tych wolnych, to mogą być one groźne w kolejnej edycji, przynajmniej wykonywane przez moich zawodników. Mam nadzieję, że tak będzie. Do przerwy 0-0. Ale Bayer musiał atakować, więc atakował. Schürrle, wycofanie piłki do Bendera. Za słaby strzał. Nie miał z tym problemu bramkarz Hanoweru, a w doliczonym czasie gry taką sytuację zmarnowali piłkarze Hanoweru. I koniec! Trzeci mecz, trzeci remis 0-0. W taki sposób przegrywa się naprawdę sezony. Przegrywa się rok ciężkiej pracy. 4 tygodnie Abel Hernandez, też już panu dziękujemy w tym sezonie. Tymczasem w końcu przyszła do mnie oferta z polskiej reprezentacji. Zastępujemy Fornalika. Oczywiście akceptuję ofertę. Nie może być innej możliwości. Witamy na pokładzie. Niestety nie będzie mi dane pokazać wam żadnego meczu rozegranego polską reprezentacją, bo to wszystko już będzie w nowym sezonie. A nowy sezon, jak wiecie, odpuszczam, jeśli chodzi o mój kanał. Zaczniemy grać w FIFA 14. Zobaczmy sobie jeszcze sytuację w lidze po ostatnim meczu, po ostatnim fatalnym dla mnie remisie, ale jak się okazuje, nie jest tak źle. Hamburger co prawda wygrał, ale Schalke praktycznie drepcze w miejscu i na mecz przed końcem mam ciągle szansę na trzecie miejsce. Wystarczy wygrać z Hamburgerem, więc to będzie mecz o trzecie miejsce. Jeśli wygram, mam trzecie miejsce, jeśli zremisuję, Trzeba będzie się martwić o wynik Schalke, ale to już nie jest istotne. W tym momencie istotny jest tylko ten mecz przede mną. Tottenham Hotspur, finał Ligi Europejskiej. Kto by pomyślał, zaczynając ten sezon, grając tak słabo, że uda mi się dojść aż tak daleko, zostawić w pokonanym polu takie drużyny jak Juventus Turyn, jak Inter Mediolan i kto wie, może Tottenham Hotspur. Skład najsilniejszy, jaki może być, z Milikiem na ataku. To mówi wszystko. Spróbujemy. Zawodnicy są przemęczeni. Będzie bardzo ciężko. Sił mają, szczerze przyznam, wydaje mi się, na jedną połowę gry. Oj, będzie ciężko. Zaczynamy. Tottenham w białych strojach, a Bayer tradycyjnie czerwono-czarne. O dziwo od ataków zaczął Bayer Leverkusen. Schürrle, dobre wycofanie do Benisza, ależ zabrakło milimetrów. Czasem akcja Tottenhamu. Dobre dośrodkowanie, wygrał główkę Adebayor. On będzie groźny w tym meczu, trzeba na niego uważać. Udowodnił to w 26 minucie, zdobył bramkę na 1-0. A ja niestety nie mam za bardzo czym odpowiedzieć. Atak jest przemęczony i umiejętności też nie powalają. Milik jeszcze nie jest gotowy na grę na takim poziomie. Ale będę walczył. Było widać przez całą pierwszą połowę straszne braki kondycyjne u moich zawodników. No niestety, tak się grać nie da. Aczkolwiek sam jeszcze indywidualną akcją dał chociaż cień nadziei mojej drużynie na korzystny wynik, ale to wszystko nie wyglądało najlepiej. Atakował Tottenham praktycznie cały mecz. Tutaj kolejna sytuacja, zamieszanie. Wybija zawodnik Tottenhamu, ale tu ciekawostka, mamy rzut rożny. Ja żadnego odbicia piłki nie widziałem. Adebayor, druga bramka i niestety błąd Leno, a właściwie mój błąd, bo w takim przypadku, jeśli wychodzisz bramkarzem, to albo idziesz do końca w ciemno, albo zostajesz na linii, stoisz, nie ruszasz się. Ja niestety zrobiłem krok i zrezygnowałem, zmieniłem zamiar. Nic z tego nie wyszło i straciłem bramkę. Tutaj piękny strzał z daleka Tottenhamu. Później już ostatnia instancja, ostatnie próby zmiany wyniku.
Ofensywa na maksa, 3 zmiany. Co prawda wniosły trochę świeżości, trochę świeżych sił, ale nie wniosły te zmiany jakości. A Tottenham dalej atakował. Kolejna sytuacja słupek. Kolejna sytuacja, Bale z daleka, znowu słupek. Było naprawdę bardzo szczęśliwie. Pomimo przegranej, bo tak też skończył się mecz 2-0, muszę przyznać, że mój zespół zdecydowanie nie był gotowy na to wyzwanie. Co nie zagrało? Kontuzje, zmęczenie, szerokość ławki. I to będzie tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejny, ostatni odcinek, w którym zagramy z Hamburgerem. Postaram się uratować jeszcze ten sezon, zdobyć trzecie miejsce. Oby się udało, oby było dobrze. Pokażę Wam też cele transferowe na przyszły rok, na przyszły sezon. I tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!